Cześć, dzień dobry, witajcie wszyscy w kolejnym luźnym graniu, a w tym luźnym graniu zobaczymy dwie gry na Epiku oczywiście, Eastern Exorcist i Jorel's Brother and the Most Important Game of the Galaxy. Zapraszam serdecznie. Okidoki, okiponki, tu, o tu, dokładnie tu. Mamy listę najnowszych subskrybentów. Dzięki, że tu jesteście, klikacie, komentujecie, oglądacie po prostu najzwyczajniej w świecie. Za to, że tu jesteście, te dwie gry, które wspomniałem wcześniej przed intrem, można odebrać do 2 października do godziny 17. Zaczniemy sobie od lewej oczywiście, tak jak się czyta, tak jak się pisze i w ogóle takie tam oczywiście w Polsce. I mamy sobie Eastern Exorcist. Okej, dobra, no to co to będzie? Co to będzie? No to ja już tu widzę. Dobra, te trzy screeny nam wystarczą. Wydawcą, deweloperem jest Wildfire Game, wydawcą jest Termite Game. Dobra, nic mi to tak naprawdę nie mówi. Ona pierwsze wydanie miała w 21 roku, czyli czteroletnia gierca. Zagraj wykwalifikowanego egzorcystę, aby walczyć z chaotycznym złem. Gatunki akcja i przygoda RPG. Obsługa kontrolera to fajnie, zaraz sobie podłączę. Mamy, co tutaj mamy? Krytycy polecają 50%. Polecają. Najwyższa średnia krytyków 76. Bardzo dobra Open Critic. No tutaj trochę się coś nam rozjeżdża. 7,5 na 10, 8 na 10, jeżeli chodzi o Move Games and Tech. A good is a geek 7,5 na 10, a tutaj te 50% to jest średnia 8 i 7,5, nie wiem. Nieważne. Wymagania minimalne to jest Intel i3 i i5, taka jest różnica, nie wiadomo jaka generacja, 4 GB RAMu, 8 GB RAMu, GeForce GTX 750, GTX 950, DirectX 10, X10, 8 GB wolnego miejsca na dysku, 100% DirectX 9, X9 0C, kompatybilna z kartą dźwiękową. Dźwięk chiński, o, coś nowego i nie ma po polsku. Turecki, chiński, japoński, rosyjski, angielski i chiński uproszczony. No zobaczymy, może będzie choć przynajmniej jeden cień szansy, czy to będzie po polsku. No jakiś tam cień szansy jest, bo jak widzieliśmy wcześniej, Epic troszkę przekłamuje w tych opisach. Zapraszam do gry. Ok, jeżeli chodzi o napisy, no to napisy są takie, jakie widzimy, czyli jest English. Najbardziej mi, że tak powiem, znany z tych wszystkich do wyboru. Zobaczymy na szybkości. HUD on, display, opcje, display damage numbers, healing numbers, display. Dobra, niech będzie.
Niech to będzie wszystko powłączane, niech te literki, cyferki sobie tam latają. To ewentualnie ściszę przy montażu. Dobra, back, start new game. O, trochę tych save'ów. Dobra, nieważne, to ten. Casual, normal, hard. Standard difficulty. Ok, normal. Może będzie jakiś select character, tutorial. No, niech będzie gościu. Ok, od razu do gry widzę. Ok, cześć, dzień dobry. Tutaj nic nie zasłaniam, nic nie zasłaniam. Dobra, standardowo. Tu się skacze. Tu się napierdziela. Tutaj mamy unik. Y na razie jeszcze nic nie robi. Unik. Unik. Napierdzielando. Skakando. O, podwójny skok jest, dobra. Wow. O, się wziął. Press X to attack. RT display. O. <laughs> Nie wiem, co on to. Może już nie mam many czy coś. A, dobra. Mam manę, dobra. Dobra, tym się... Okej. Co jest? On się zawiesił, ma pełno życia. Okej. Basic. Dobra, okej. Potion. Dobra, to jest koniec staminy. No to co ja mam teraz zrobić? Halo? Nie wiem, czy ja mu mam zjechać. Zawiesił się po prostu, szczur. O ja. I się zawiesza. I się zawiesza, hop. O. Dobra, nie wiem, gra jest zabugowana.
Naprawdę nie wiem i nie chcę dochodzić, o co tu chodzi, tak więc najzwyczajniej w świecie 0 na 10 przechodzimy do kolejnej gry. Tak jest, tak więc tak jak mówiłem, gierca jest zabugowana, bo to powinno wyglądać dokładnie tak. Znalazłem na YouTubie walkthrough. Ok, patrzcie. To powinno wyglądać tak. Podchodzisz, pyk, mamy tutaj pokazane, mamy co musimy zrobić, pyk, dziękuję i to tak właśnie powinno wyglądać, pyk i on powinien zniknąć. A u mnie on nie znikał. Tak to właśnie wygląda zabugowana gierca. Dziękuję. Do widzenia. <laughs> Do widzenia. <laughs> No nie mogę. Zabugowane. Okay. Kolejna gra to Jorel's Brother and the Most Important Game of the Galaxy. Zobaczymy, czy tutaj uświadczymy język polski. Gierka wydaje się być ciekawą, jeżeli chodzi o ostatnie wydarzenia z grami szuszelo podobnymi od Amitry. Jeżeli chodzi o dewelopera i wydawcę, jest to Double Dash Studios. Jednym i drugim jest Double Dash Studios. Mamy tutaj rzecz polega na tym, że to są niezależne, przygodowe, obsługa kontrolera, tryb jednego gracza i zapisy w chmurze. Mamy dostępne osiągnięcia. Okidoki, czyli jeżeli ktoś lubi zbierać osiągnięcia i ma na tym punkcie bzika, będzie miał co robić. Ocena 4,1. Wymagania minimalne to jest Windows 10 11, Intel Core i5 3 GHz, i5 3 GHz, Memory 4, 8, Intel Graphics, AA Graphics, AHD, czyli grafika może być zintegrowana, tak więc pójdzie na każdym laptopu. Napisy English, Portugalise i Spanish. Niestety dźwięk nie dotyczy. Jestem ciekawy, dlaczego nie dotyczy, czyli nie ma dubbingu, tylko będzie u, u, a, a. Okej, czyli zobaczymy, jak to będzie grało dalej. Czyli zapraszam do gry. Language. Na razie jeszcze nic nie słychać w grze. O, teraz słychać Portugal, Espanol, English. No to faktycznie nie ma nic. Select. Nie ma nic w sensie, że po polsku. Press any button to start. No to niech będzie na... Niech będzie na joysticku. Select age. I select your age. Oh my goodness, this is my age. <laughs> 60 plus. Ale to, że weteran, to znaczy, że im... Okej, no to niech będzie 0, 13, 14, 17. To będzie inna historia w ogóle? No niech będzie 18, 25. No zobaczymy. Select. Select profile, album, play, options. Zobaczymy, co jest pod optionsami, graphics. Jaka rozdzielka? Daj myszku. Aha, rozdzielczo. O, jest, dobra, teraz można. Windows, nie, on. Tutaj, dobra, niech będzie. I need to play this game. Ok, niech będzie tak. O, i teraz to wygląda. Dobra, fajnie. O, i teraz to fajnie wygląda. Tylko że teraz się odłączył kontroler. O, jest, dobra. Create profile. Chapter 1. Talking control. Ok, exit chapters. Story, dobra. New game. Saved games. New game. Ola? Nie, było J, a nie A. On the blue, dobra, the tone. Mamy tylko napisy. Important game of the galaxy. Did you play the game? How about you? Let me remind you that should, okay. Exams is very responsibility on this matter. Dobra, dawaj gierce. Co to będzie, jakaś planszuwa? Nie. Wow, I need to play the most important game of the galaxy. A, dobra, okej. On to widział na telewizorku. Co to był za dźwięk? Okej, aha, w ten sposób, dobra. Screwdriver, dawaj go. Może się przyda po coś, nie wiem. Nikos Record Player. Okej, no to on. Niko to nasz brat? I on powiedział, że ten record player należy do Niko i musi uszanować jego własność. O, tutaj coś jest. Snack. Ale nie zamykaj tego, ja bym chciał tam coś.
Half pipe. On tylko pokazał, jak się jeździ. Okej, dobra, ale tam była ta. Zaraz, a myszka? No właśnie. To myszkiem lepiej się gra. Ale to możesz to zabrać? O, super. Oh, can you hear me? Over. Kid. Grandma Gigi. Grandma Gigi? <laughs> It's a tragedy. You need to get over here. I know. My problem is with the TV. I want to know. Dobra. Babcia Gigi chce, żebyśmy przyszli i naprawili jej telewizor, bo nie chce się włączyć, ok? Dobra. Man tips, right? Dobra. Tutaj, dawaj to. Foto jakieś. Jego dziewczyna? W sensie jego brata? Jacket? Dawaj jacket. Aha, dobra, w jackecie był lizak. Dobra. Coś tu jeszcze? Nie. Dobra, zamknij. To nie, to nie, to nie. O! Padem bardzo dużo się omija, tak więc nie chcę omijać bardzo dużo. I wychodzimy. Dobra, zobaczymy. Zamknięte. The door is stuck. Ok, a to? Dobra, zobaczymy inaczej. Y muszę nacisnąć, ja nie wierzę. Screwdriver. Dobra, a tutaj? Zrobimy tak. Mamy screwdrivera. O. Dobra, może z czymś innym, ale nie z tym. No to na pewno nie, to na pewno nie. To nie. Co tu jeszcze jest? Dobra, otwórz. Może gdzieś tu będzie klucz. Pod poduszką, pod drzwiami nie.
Może jeszcze raz coś z jacketem. To nie, tutaj to nie. Dobra, to pachnie, jakbym musiał używać dezodoranta. Coś tu? Skateboard. Tutaj nie dosięgnie, wiadomix. No tak jakby już było to wszystko.
One eternity later.
Mam użyć lizaka do otwarcia drzwi. Ciekawe, ilu ludzi przeszło to. Dobra, dawaj tego Micha. Dobra, coś mi się wydaje, że będzie trzeba łączyć to. Dobra, to zabierasz go? Czy nie? Myślałem, że zabierasz. Dobra, tutaj. Small door. Dobra, dzisiaj nie chcę tego, dobra. Fabrizio, this photo. This photo is from Dan Burio's Guardian Ceremony. On dosłownie wisi do góry nogami tutaj w ten sposób tutaj. Okej. To już jest koniec. Office. Nie, ja chciałem do góry na office iść. Gdzie on? Tutaj? Tak, tutaj jest office. Tutaj, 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 zanim ja tam ogarnę. Chyba że nie otworzy, dobra. I tutaj jest jakieś biuro. Ojciec? One minute, son. Właśnie odkrywa sekrety uniwersum. Naszego wszechświata, dobra. Vintage kamera. Dobra, i to jest kamera, która uchwycała najlepsze Joela. Momenty. Gorilla After Me.
Szkoda, że nie ma dubbingu. Bardzo, bardzo, bardzo mnie to przeszkadza. <laughs> Bardzo mi to przeszkadza, że nie ma jakiegoś dubbingu. Przynajmniej nawet mógł, nie wiem, po włosku, po italiańsku, po, nie wiem, po hiszpańsku, po brazylijsku, nieważne po prostu. No mógł coś mówić, no. That is very funny, okay. Screwdriver mi tylko został. A tutaj VCR tapes. Trzeba iść do babci, naprawić ten telewizor. Chyba coś popsuł. Crazy man looking at the sky. <laughs> Crazy man looking at the sky, okej. To chyba się miało do jego ojca. Dobra, wyjdźmy stąd. Bo tutaj jest wyjście, prawda? Tu jest wyjście. <laughs> Tu są takie drzwi, a tu takie. No nic, dobra. Samochodzik. Kibel? Nie, nie, dobra, szukamy pokoju babci. <laughs> Dziwna lampa. Mega ocular. Cute creature. To jest ten. Chihuahua. Dobra. Tutaj nic nie ma. Tutaj mamy ten, łazienku. Gdzie babcia może mieszkać na dole? Miałem iść i telewizor naprawić. Jorel. Door to the kitchen. Double door. Firefighting, dobra, double door. Gdzie babcia? Trampoline. Ten gra na tym, na komputerze. Mysterious Game. <laughs> Siedzi na tym, na podłodze. Hehehe. Gdzie mieszka babcia? Aha, dobra, okej. I thought you would... Dobra, tak. Okej. Próbujemy go, że musi iść do łazienki, tak?
Nie, chyba nie. Jednak nie. There is no player 2. Dobra, wychodzimy stąd. Go to the TV room. O, tutaj pewnie babcia jest. No a jak? Dobra, klikamy. Grandma doesn't like when we mess with the TV. Okej. Dobra, ale on nie chce się włączyć, ej. O. A może trzeba gdzieś pilot znaleźć? Apple Soda, to nie, dobra. A tutaj? Kurek? Nie? Vinyl Record? Pewnie pilot gdzieś jest w ogóle w drugim pokoju, w kiblu albo coś. I trzeba będzie go znaleźć. <laughs> Było tam morze jak... Dobra, nieważne. A religijne coś. Brutal CrossFit. O. Joel Brothers, Charles Brothers. Lara, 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 lara. Co tam robisz? Nie ma co robić, dobra, pośmiejemy się z tego. Nie no, trochę jednak tego dubbingu tutaj troszkę brakuje, tak więc jeżeli chodzi o to, to... Dobra, <laughs> musimy włączyć ten telewizor jakoś. Dobra, that elephant is... Dobra, okej. No tak powiem. Musimy pewnie znaleźć jak nic pilot pewnie. Ona nie ma pilota jak nic. I musimy znaleźć pilot, musimy przekonać Jorela, żeby dał nam pograć. Jest jeszcze kilka pomieszczeń do zwiedzenia. Gierca jaka jest, każdy widzi, czy będzie ktoś chciał ją zainstalować i w nią pograć, to mi napiszcie, czy jesteście zainteresowani taką grą. A to będzie najszybsze luźne granie na Dzikim Zachodzie od kilku miesięcy, bo powiem szczerze, Jorel's Brothers and... Nawet nazwa gry mówi o tym, że po prostu musimy go przekonać, żeby dał nam pograć. Tak, no bo to chyba o to chodzi, tak mi się wydaje. Tak więc tak to wygląda, tak to bywa, tak to jest. Czy zagracie? Dajcie znać. No szkoda, że ta pierwsza gierca była niestety zaburzona, albo po prostu ja nie potrafiłem przejść tutoriala. No po prostu nie przeszedłem tutoriala. Nic innego mi nie pozostaje, jak się z wami pożegnać i wam podziękować za to, że tu byliście, widzieliście, oglądaliście, a przede wszystkim wytrzymaliście. Na razie, cześć, hej, pa, pa, pa.